Zdarza się, że pacjenci przychodzą ze zdjęciami modelek i pokazują, że to najczęściej kobiety chciałyby mieć taki nos, albo takie usta, albo takie kości policzkowe, albo takie oczy. No, staram się wytłumaczyć, że człowiek nie składa się tylko z oczu albo tylko z ust, tylko że cała anatomia twarzy usposabia człowieka do posiadania takich lub innych kształtów poszczególnych elementów twarzy, ust, nosa, powiek. I trudno jest osiągnąć, zmieniając, wykonując tylko drobny zabieg dotyczący danej części, taki wygląd, który by uzyskiwał wygląd nosa na przykład jakiejś znanej aktorki. Poza tym często są różnice w budowie twarzy. Mały nos w dużej twarzy, mocnej twarzy nie wygląda dobrze. Operacja powinna być tak wykonana, żeby zauważyć korzystną zmianę w wyglądzie twarzy, natomiast niekoniecznie zauważyć, że pacjent był operowany.